Moje czytane archiwum. Bez tytułu. Nigdy nikomu nie dość pochwał, szczególnie artyście. Nawet kiedy czyjaś skromność powoduje, że osobnik troszkę się dziwi, czy też nie dowierza pochwałom, to w gruncie rzeczy każdy twórca godzi się zająć miejsce na piedestale. Podobni do artystów są także politycy, którym z jednej strony nigdy nie dość pochwał, a z drugiej jednych i drugich nigdy nie opuszcza poczucie niedocenienia. Choć własnym przykładem potwierdzam, co napisałem powyżej i mogę się powołać na pracę, którą praktycznie zrobił za mnie mój bardzo zdolny asystent, operator i montażysta. Za film ten niespodziewanie zbieram pochwały na różnych festiwalach. Sam wstydzę chwalić się dzieło, w którym jest mało mojego udziału, ale kiedy mnie chwalą, to się kłaniam. Wprawdzie zawsze z gestem zasługi dla współpracowników, ale we wewnętrznym rachunku myślę sobie, skoro tylu ważnych moich prac nie doceniono, to jednak przecenionej nie będę się wypierał. Inną ilustracją tego samego zjawiska są pochwały, które zbieram od miłych czytelników za tytuły moich felietonów. Wstyd mi przyznać, że nie jestem ich autorem. Wymyśla je ktoś w redakcji, ktoś, kto się nie podpisuje, także nawet sam nie znam jego nazwiska, a przecież to zasłużony współautor. Bywa, że w całym felietonie tylko tytuł jest błyskotliwy i to decyduje, że ktoś zatrzyma się chwilę przy lekturze. Żeby nie przesadzić w skromności, co w Wielkim Poście może wyglądać na jakąś zadaną pokutę, przyznam, <laughs> że w moich filmach opowiadam sam za tytuły i chociaż ostatni suplement jest krótki, co dawniej było mnie regułą, to przedostatni Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową, ściągnięty z napisą na murze, ma swój samoistny żywot i albo śmieszy, albo gniewa, ale zawsze przyciąga uwagę. Minęło już 1,5 roku od premiery, a dopiero niedawno jeden z widzów zadał mi rzeczowe pytanie, co to jest treścią tego zdania? Czy życie jest przede wszystkim chorobą? Czy tak ważna jest droga do śmierci i przez to prowadzi ta droga? Dywagując na temat zadany w tytule, uświadomiłem sobie, że pogląd na to, czym jest życie, podobnie jak pogląd na to, kim jest człowiek, powstaje na podstawie doświadczeń, ale nie da się udowodnić i nie da się go też obalić. Obraz życia może być na przykład metaforą drogi albo spaceru i ta droga może prowadzić przez przyrodę w łagodnym klimacie, pod nogami wędrowca ściele się niska trawa, a dookoła okołowi szerokie krajobrazy. Poruszanie się po takiej drodze stanowi przyjemny spacer, a dokonane w podróży wybory są w gruncie rzeczy dowolne. Ten sielski, czyli wiejski obraz idyllicznego życia rodzi się w świadomości ludzi, którym doświadczenie oszczędza przykrych przygód i zagrożeń.
Ludzi bezpiecznych i zadbanych. Obok przeciwny obraz. To droga przez dżunglę, w której każdy krok grozi katastrofą, wszędzie czyhają zasadzki i nie wiadomo, czy ktokolwiek zdoła przyjść do przystani. Może być to rodeo, w którym zawsze na końcu się spada. Pozostaje tylko kwestia, jak długo człowiek utrzyma się w siodle, czyli na powierzchni życia. Kim więc jest człowiek? Istotą z natury dobrą, które społeczeństwo psuje, dopełniając szkód, które wcześniej wyrządzają mu zwykle rodzice, czy też jest z natury grzeszny i skażony? Możemy sądzić także, iż człowiek jest z urodzenia drapieżnikiem, barbarzyńcą, niszczycielem i dopiero kaganiec kultury pozwala mu się wnieść nad swoją zwierzęcą naturę. Każde z powyższych stwierdzeń znajduje swoich zwolenników. Często ta sama osoba zmienia obraz z jednego na drugi. Pisałem kilka tygodni temu o zasadzie niesprzeczności obowiązującej w naszej zachodniej kulturze, która świetnie przystaje do nauk przyrodniczych, natomiast nijak nie opisuje życia, bo w życiu często jesteśmy za, a nawet przeciw. I myślimy czasem jednocześnie i tak, i zupełnie odwrotnie. Jeśli odnoszą Państwo wrażenie, że tym, co piszę, wszystko jest już postawione na głowie, to odpowiem, że to może być prawda, ponieważ lecę właśnie do Afryki Południowej, gdzie z konieczności będę musiał chodzić do góry nogami. Archiwum Krzysztofa Zanussiego.